Gdzie? Gdzie?
Tak, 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 tak. Kochasz mamę? Tak. A Lidusię też kochasz? Marysia? Oj. Kochasz Lidusię? Tak, tak.
Kochasz ciociusię?
Tak, tak, tak.
A kochasz wszystkich?
Tak, tak. Tak, wszystkich kocham, o.
A gdzie? A gdzie?
Tak, tak. O, bam.
Bam.
Ojeju. Kocyk ci się skończył, myszko. No. Tak. Chodź w drugą stronę. Tak jest. Pięknie. I do Lidusi. Nie.
Gdzie?
A kuku.
Już chyba nie będzie robić.